Gorąco, gorąco, chociaż to jest chłodno, ale gorąco było po gali X T B K S W osiemdziesiąt osiem. Nie ma co trzymać chyba emocji na wodzy i tych refleksji po pojedynku wieczoru, bo wydaje się, że to no, przebieg był zaskakujący. Ja posypuję zdecydowanie głowę popiołem, bo ja osobiście nie stawiałem na, na, na taki przebieg, na tak dobrą dyspozycję Patryka Kaczmarczyka. No właśnie, czy dobrą dyspozycję Patryka tylko, czy też gdzieś Daniel nieco wyglądał gorzej niż się, niż się spodziewaliśmy? Jakie są twoje refleksje? No bo na pewno życiowa forma Patryka Kaczmarczyka i chyba tutaj nie ma żadnych wątpliwości.
To na pewno, to na pewno, ale nie jestem pewny, czy, czy można sugerować się, że ta forma Daniela była słabsza, bo też na pierwszych sekundach dostał kolano, które mogło tak naprawdę ustawić już cały pojedynek. Widać było, że, że Daniel nie czuje się dobrze w tej, w tej płaszczyźnie stójkowej. Nie chcę mówić, że, że byłem tym, który mówił, że Patryk wygra. Raczej
Ale często się tak zdarza, że właśnie ty jesteś tym, który mówi na przekór.
Tak, mówiłem tak matematycznie, że jednak widzę Daniela jako zwycięzcę, ale nie, nie aż takiego faworyta. Czułem, że Patryk jest gościem, który może spokojnie zaskoczyć, właśnie z tego względu, że on w tych walkach jest, jest niesamowity. Ma coś takiego, coś takiego dodatkowego, taki talent, który nie każdy zawodnik ma.
No i trzeba powiedzieć, że naprawdę ostatnie tygodnie Patryka, on, on potwierdza, że będzie przygotowany fantastycznie mentalnie, że to był owocny okres, postawił wszystko na, na wyjazdy. Ten okres był w różnych miejscach, odbywały się te, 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 te treningi, także wszystko było postawione na jedną kartę. Wiedział, co ma, co ma do ugrania i mam wrażenie, że też go to niosło w trakcie tego pojedynku, że zdawał sobie z tego sprawę. Kurczę, tu można zaryzykować, bo ja nic nie tracę w tym pojedynku, niezależnie od tego, jak to się potoczy. I dużo tutaj było takich akcji właśnie ryzykownych. Gdzieś te latające kolana, właśnie nie wiadomo skąd je wyciągnął. Ponawiał te, te akcje, potem to wysokie kopnięcie, ale też trzeba powiedzieć, że na pełnym dystansie dzisiaj Patryk Kaczmarczyk wyglądał fantastycznie, bo wydawało się, że te końcówki są często nieco, nieco słabsze. Dzisiaj takiego kryzysu nie było po stronie Kaczmarczyka.
Ale rzeczywiście dobrze zwróciłeś uwagę, że, że walczył tak, jakby, jakby rzeczywiście nie miał, nie czuł presji, bo walczył trochę tak jak, jak na treningu, kiedy robisz sobie najlepsze swoje akcje. I rzeczywiście tak było, może właśnie z tego względu, że nie czuł tej presji, czuł, że, że nie ma nic zupełnie do stracenia, a znowu może to, to zadziałało na, Danie, na Danielu, no bo wiesz, jak czujesz, że musisz tę walkę wygrać, to gdzieś, gdzieś jednak to, to cię spina. Więc myślę, że mogło to być, gdzieś mogło to być kluczowe.
To teraz tak biorąc kilka pojedynków razem pod lupę, zapytam ciebie knockout, knockout wieczoru. Jakbyś miał wybrać ten jeden finish, to który to byłby? No bo kilka dzisiaj tych akcentów mocnych, jeśli chodzi o finisze, zobaczyliśmy.
No, bardzo brutalny był knockout Piotra Kuberskiego na, na Bartku Leśki. Był naprawdę bardzo, bardzo brutalny, bo już było widać po tym, tym ciosie, który, który zamroczył tak już totalnie, że, że tam, tam praktycznie już nie trzeba było nawet dokładać tych kolejnych ciosów. Ale chyba najbardziej efektowny no to jednak knockout Wójcika i ten podbródkowy. Jednak chyba myślę, że to było, to było coś takiego, ten wiesz, jeden, jeden punch, jedna śmierć, jak to się mówi.
No to teraz y, po kolei. Piotrek, Piotrek Kuberski wchodzi do organizacji, dostaje zawodnika rankingowego. Mm, Wiemy, jakie są jego atuty. Mocne uderzenie, gdzieś te walki efektowne, szukanie skończeń. No i mam wrażenie, że dzisiaj wszystko dostaliśmy to, co mieliśmy dostać w jego wykonaniu, chociaż ten początek zwracaliśmy uwagę, że był nieco taki sztywny. Natomiast no, kiedy się rozluźnił, to chyba wszystko poszło tak, jak sobie zaplanował.
Nie, wiesz, nie, nie chcę, zawsze mówię, wysyłam zawodników, dobrych zawodników do K S W i tak tym samym zabieram Fenowi mocnych gości, ale muszę przyznać, że bardzo ostrzyłem sobie zęby na, na debiut Piotra Kuberskiego i gdzieś miałem cały czas w głowie, kiedy był jeszcze mistrzem Fenu, że fajnie byłoby widzieć go w tym K S W. No i no dzisiaj pokazał, że jest cholernie mocny. Troszeczkę była, była nie, nie rdza, tylko właśnie taki jakby, no też nie chcę powiedzieć drewno, no bo to też jest trochę przesada, ale pomimo tego, że, że było widać, że nie, nie do końca wszedł dobrze w ten pojedynek, to widziałem po jego oczach e, pewność, nawet to, że, że jakoś super nie unikał tych ciosów, tylko je przyjmował sobie na, na gardę. Cały czas był blisko swojego rywala. Wyszedł tam z, z pewnością, że z, z swoich umiejętności, z te, tego, że, że wygra. Szkoda mi trochę Bartka Leśki, bo, bo jest młody, utalentowany i czuję, że, że naprawdę dostaje mocnych gości, no bo sami dobrze wiemy, no bił się na, na A C A też nie, nie ze słabymi zawodnikami. Dzisiaj, dzisiaj dostał Piotra Kuberskiego, no ale skupiając się na Piotrku, no to no widzę go naprawdę szczerze, widzę jeszcze jedna, jedna walka i widzę go w walce o pas.
A z kim byś go zobaczył, jak już tak mówimy o kolejnym pojedynku? Jaki to byłby matchmaking okiem Mariana Ziółkowskiego, jakbyś miał sobie tak przejrzeć kategorię średnią, bo to jest ta właśnie dywizja do stu osiemdziesięciu pięciu funtów.
Może, może z Michałem Michalskim. To, to miałoby dużo sensu, bo Bartek Leśko był za Michałem Michalskim w rankingu. Kto tam jeszcze jest? No teraz Damian Janikowski ma i, i, to, i tak, Tomek mają ustaloną walkę, Pawlak z Materlą, więc tutaj troszeczkę brakuje takich zawodników, który, którzy konkretnie może tobie coś przychodzi na myśl, kto, kto tam jest wolny. No, na ten moment powiedział Michał Michalski.
No i to wygląda rozsądnie, po wygranej w kategorii średniej, zawodnik przechodzący do tej, do tej dywizji, także tutaj, tutaj może się to właśnie tak, tak rysować w drugim pojedynku. Marcin Wójcik. To jest trzecia odsłona Marcina Wójcika w organizacji K S W. Debiutował w dwa tysiące ósmym roku na samym początku, niewiele osób o tym pamiętało. Później ten, ta druga przygoda, drugi, drugi rozdział, były lepsze, gorsze momenty, trudne przeprawy, no ale teraz rozpędzony kolejnymi zwycięstwami i chyba dzisiaj było czuć taką pewność bijącą od Marcina Wójcika w tym, w tym pojedynku, bo nie mówię już o samym finiszu, który był spektakularny, natomiast widać było, że gdzieś jest spokojny o to, co dzieje, co dzieje się w klatce.
Tak, tak, to dokładnie to, co mówisz. Czuć było, że, że w końcu wie, po co jest w tym K S W. Widać było tą, tą pewność, ten, ten spokój u niego.
I myślę, że to jest chyba najlepszy moment na, dla niego na, na wejście do K S W, bo, bo teraz pokazał taką formę, że, że to jest kolejny gość też, którego widzę zaraz w walce o pas. Tym bardziej, że w tej kategorii dziewięć trzy jest nie, nieraz taki deficyt, nie, nie ma niestety tego Francuza Omar, tak? Omar Sy.
Omar Sy.
Tak, tak, więc troszeczkę brakuje, a tu wchodzi gość, który, który pokazuje się znakomicie i to nie tylko w tej walce, ale i w, w, w poprzednich, chociażby zwycięstwo z Adamem Wieczorkiem, to też, też duża rzecz, więc wydaje mi się, że, że jeśli będzie dalej taką formę pokazywał, no to, to, to też taka, ta, taka sama historia. Jedna walka i walka o pas zaraz.
Albert Odzimkowski, tutaj słówko się należy, bo pewnie wszystkim nam mocniej drżało nieco serduszko ze względu na sympatię do Alberta i tutaj nie będziemy ukrywać, że było ciężko być w tym pojedynku obiektywnym, no natomiast mam wrażenie, że Albert Odzimkowski dzisiaj po raz pierwszy czuł się sobą, przynajmniej w dużym, dużo większym procencie niż w poprzednich pojedynkach i, i chyba kipiała od niego ta, ta pozytywna energia w trakcie dzisiejszej gali.
No jak mówisz o tej walce, to od razu pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to twoje emocje, bo ty raczej zazwyczaj nie czuję po tobie aż takich dużych emocji, albo że, że tak ładunek taki emocjonalny z, z, taką, z takimi prywatnymi odczuciami. A tutaj naprawdę można było to, to odczuć od ciebie, że rzeczywiście przeżywasz, przeżywasz tę walkę Alberta. No i rzeczywiście my wszyscy ją przeżywaliśmy. Największe zwycięstwo w karierze Alberta. Myślę, że bez dwóch zdań największe. I to jeszcze w takim wydaniu, że wiesz, tam no nie było tak, że rzucił gościem, gość łamie rękę i, i, i to było na tyle. Tylko tutaj po prostu wyszedł. Nawet bym powiedział, że rzucił się w nie do końca komfortowe warunki, bo wyszedł na wymianę, a wiemy, że to nie do końca jest mocna strona Alberta, zwłaszcza kiedy nie jest do końca rozluźniony. Wyszedł na wymianę i w tej wymianie znokautował ciężko rywala, więc myślę, że to może być taki przełomowy moment dla, przede wszystkim dla psychiki Alberta.
Patrząc na pozostałe pojedynki, czy jeszcze ktoś zasługuje na uwagę? Mamy Ramzana Rzębijewa, Daniel Tarkila, ale wiemy, jak te pojedynki były ustawione. Stefan Wojciak wygrywający z Kamilem Gawryjołkiem, Konrad Rusiński, no i Michał Gniady z debiutami udanymi w organizacji K S W. Gdzieś kogo tutaj stawiasz najwyżej z tych, z tych pozostałych pojedynków?
Pomimo że jestem fanem talentu Danu Tarcili, to tutaj bym się skupił jednak na Konradzie Rusińskim. No, myślę, że, że dzisiaj naprawdę zaskoczył wielu, chociażby mnie, bo przed tą, przed tym pojedynkiem stawiałem totalnie na Krystiana Bielskiego, z tego względu, że po prostu to jest gość typowo z osiem cztery, silny, totalnie silny gość, a znowu wiedziałem, że naj, najmocniejszą stroną Konrada są zapasy, a jeśli jesteś zapaśnikiem i trafiasz na zawodnika silniejszego, to, to się robią problemy, a tutaj jednak okazało się, że potrafił zniwelować tę siłę właśnie przez tą fenomenalną technikę. To jest gość bardzo, bardzo techniczny w tych zapasach, w tym grapplingu i dzisiaj to pokazał. Myślę, że wiele będzie d-, dobrego, wie-, wiele pożytku z niego będziemy mieli w organizacji K S W. I też, e, ciekawy jestem, e, czy będzie miał problemy z kategorią siedem siedem, no bo jest duży, jest duży, ale znowu wcześniej się bił w tej, tej, w tej kategorii i, i zbijał tę wagę, więc myślę, że K S W naprawdę mocne wzmocnienie, jeśli chodzi o kategorię półśrednią.
Nota e, po gali X T B K S W osiemdziesiąt osiem jaka?
E, Mathieu Boro dał, e, dziesięć na dziesięć.
No za dużo. Ja bym nie dał dziesięć na dziesięć.
Też bym nie dał dziesięć na dziesięć, dałbym, e, dziewiątkę. Dałbym dziewiątkę za, za, za te niespodzianki, za te, za te nokauty, za, za początek gali. Myślę, że za atmosferę, która była n-, w Radomiu. Myślę, że to taka naprawdę mocna dziewiąteczka, ale no wyobraźmy sobie, jeśli gr-, grudniowa, grudniowa gala będzie, będzie mocna, no to, no to tam trzeba zarezerwować tą dziesiątkę na, na coś takiego.
No widzę, że grudniowa gala troszkę ci... Ja, ja dam siódemkę, siódemkę, bo uważam, że pojedynek pań troszeczkę zwolnił tempo. Były też dwa, dwie walki, które brane na ostatnią chwilę przez zawodników zakończyły się zgodnie z przewidywaniami, także na dziesięć pojedynków te trzy troszeczkę w dół, także daję, daję siódemkę.
Powiem tak, normalnie dałbym ósemkę, ale pod tym, co się wydarzyło w walce wieczoru, to, to, to daję tą dziewiątkę, bo to, co zrobił dzisiaj Patryk, to było no, niewyobrażalne.
Fantastyczne. E, jeszcze wspominając, e, pojedynek, e, grudniowy, który nadejdzie podczas tej gali, którą, którą wspomniałeś, wieńczący, e, ten rok. E, nie będę pytał o ty, bo pewnie będziemy mieli jeszcze okazję porozmawiać o, o, o tych pojedynkach, natomiast czy dzisiaj troszkę cieplej zrobiło się w serduszku Mariana Ziółkowskiego, kiedy w klatce na face to face pojawił się Salah, Salahdine Parnasse. Mam wrażenie, że to jest cały czas sprawa personalna i ona z tygodnia na tydzień będzie jeszcze stawała się coraz, coraz mocniejsza, bo to, bo to cały czas nie znalazło swojego finiszu.
Nie no, póki nie, nie, dokładnie, póki nie będzie tego finiszu, póki nie, nie zmierzymy się, póki mu nie pokażę, że, że kurwa, nie boję się go, że chcę się z nim napierdzielać, no to wiesz, to cały czas to będzie w mojej głowie i, i nie pójdę, już mówiłem o tym, nie, no nie pójdę dalej, jeśli nie zawalczę z nim, jeśli nie zobaczę, kto jest lepszy. Ale rzeczywiście, e, poczułem lekkie emocje, jak go zobaczyłem w klatce, ale ciekawostką było dla mnie, to mówiłem ci, e, tak na, na marginesie, że po raz pierwszy w życiu widzę, żeby, e, Salahdine nie uśmiechał się na face to face. Na każdym, na każdym, na każdym, tylko z Danielem Torresem się nie uśmiechał, bo Daniel Torres zawsze ma, ma głowę, głowę spuszczoną. Więc tylko, tylko tam, e, Parnasse się nie uśmiechał i ciekawy jestem, czy to, czy to coś znaczy.
Okej, czyli tutaj doszukujesz się jakiegoś być może, e, drugiego dna. Mm, Jeśli mamy ciebie przed mikrofonem, to, e, wstyd byłoby nie zapytać i nie byłoby to kula-, kulturalne o, o tw-, o twoje zdrowie, bo przecież wiemy, że do tego pojedynku miało dojść, ostatecznie gdzieś kontuzja, troszkę ta rehabilitacja trwała, natomiast widzimy cię coraz częściej na sali treningowej. Wydaje się, że gdzieś ten powrót się zbliża, no ale właśnie jak, jak bardzo, jak mocno się zbliża.
No zbliża się wielkimi krokami. Na razie jeszcze nie mogę tak w pełni e, sparować tak, że totalnie sparingi M M A. Jak sparuję, to bardziej na przykład boks i zapasy, choć te, tych zapasów troszeczkę też się boję. Na razie jeszcze nie kopię, ale już jest, czuję, że to już, już zaczyna być ten, ten czas, w którym te kopnięcia zacznę robić. Co więcej, nawet ostatnio e, na treningu rehabilitacyjnym ćwiczyłem te kopnięcie, który, przy którym stała się ta kontuzja, w sensie odnowiła się, że tak powiem. To jest takie kopnięcie z przeskoku le-, lewa noga na high i ląduje się na prawej. I robiłem to i to było takie na mój mental ważne, bo, bo robiłem to i czułem, kurde, jest dobrze, że naprawdę jest, jest w porządku.
Okej.
Też w tym tygodniu zrobiłem pierwsze takie waleczki, można powiedzieć, czysto zapaśnicze i to też było dla mnie ważne, bo, bo to są no, takie momenty, w którym najbardziej mogę przećwiczyć, przetrenować tę nogę, zobaczyć, czy, czy jest, czy jest w dobrym stanie. Więc powiem ci tak, przyszły, przyszły rok to jest, to jest pewne, bo już słyszałem, że ktoś mi mówił, Marian, słyszałem, że na grudniowej gali będziesz walczył, no to no...
Pojawiał się też ten styczeń, no bo gdzieś zapowiadany przez dyrektora sportowego pojedynek, który może wyłonić miano pretendenta i tutaj naturalnie zestawiano ciebie z jakimś, z jakimś rywalem jako tego zawodnika powracającego.
Mogę powiedzieć po raz pierwszy, myślę, że chyba nikt się nie obrazi, jeśli powiem, że chcieli mnie zestawić z Mircią, tak, Walerią Mircea i daliśmy sobie jakby tak trzy tygodnie na odpowiedź, żeby, żeby zobaczyć, czy, czy to nie będzie za szybko, ale jednak decyzja, decyzja, chociaż to nie była tylko decyzja, ale no dobra, powiem, decyzja doktora Artura Pisarskiego, który robił mi zabieg, powiedział, że nie, że to zupełnie za szybko, a poza jego decyzją, no to ja też czułem, że to, że to będzie za szybko, ale nie będę ukrywał, coś wielkiego się szykuje w, no nie powiem, w przyszłym roku, może nie zaraz na początku, ale, ale w przyszłym roku i, i tam myślę, że to jest, to jest odpowiednie miejsce, będzie odpowiednie miejsce i czas, żebym, żebym zawalczył, więc jeszcze kilka, kilka miesięcy, trochę czasu, ale jestem pewny, no, no dobra, nie powiem, że jestem pewny, ale mam wielką nadzieję i czuję to, że jak już wejdę do klatki, to, to będę, następne walki będę brał, brał walkę za walką, bo już no, nie wierzę, żeby, żeby dalej te kontuzje mnie nękały.
Waleriu Mircea. W przyszłym roku.
No, przez całą karierę nigdy, nigdy praktycznie żadnej kontuzji nie miałem. Tutaj mnie jakiś, jakiś fatum dopadło, ale czuję, że no nie może tak być zawsze i, i zaraz będziemy widzieć mnie w klatce i będziesz mógł komentować i zachwycać się.
Tak, tak, zdecydowanie tak, ale widzę, że właśnie ta przerwa powoduje, że działa na ciebie pozytywnie, że nie ma obaw, tak jak mówisz o tym, że już przewalczyłeś ten aspekt mentalny przy tym kopnięciu, że to idzie w dobrą, w dobrą stronę i ten głód wzrasta. Mam wrażenie, że ten ładunek emocjonalny również przez to, że do tego pojedynku w takim miejscu nie doszło, wiemy jak ciebie to na początek mocno, mocno bolało i trzeba było to przepracować.
No i to, to też to, że mam okazję, co bardzo tobie dziękuję i Dominikowi Durniatowi, bo dużo się od was uczę, mam okazję z wami komentować, to wiesz, jak komentuję te gale, e, widzę, jak oni wychodzą, jak, jakie tam są emocje, no to człowiek no, sam chce tam wejść, sam chce się pokazać, zobaczyć, czy jeszcze się umie ruszać, rozumiesz? No, ten głód jest olbrzymi, no nie miałem nigdy, nawet kiedy był, była ta przerwa covidowa, nawet, nawet wtedy nie, nie miałem czegoś takiego, no nawet z tego względu, że po prostu nikt nie walczył, nikt za bardzo nie trenował, a teraz wiesz, to się dzieje i, i, i idzie do przodu, a ja, a ja stoję i się na to patrzę, więc po prostu takiego głodu jak teraz nigdy nie miałem.
Pięknie się tego słucha, moglibyśmy pewnie gadać godzinami, ale też jest późna pora, także trzeba odpocząć. Ja też Marianowi serdecznie dziękuję za dzisiejsze komentowanie i za rozmowę.
Dziękuję ci bardzo. Dziękuję.
Marian Ziółkowski, przyszły mistrz? Zobaczymy.